Cześć, witajcie, to ja, polaksimi. Dzisiaj jestem na świecie Creative. Na wersję Minecrafta 1.1. Chciałbym wam zaprezentować moją budowlę na konkurs minequsim'a organizowany z okazji 15 tysięcy widzów. Są do wygrania dwa gift kody i trzeba zrobić pracę. Praca ma temat wybudowania w świecie Minecraft maskotki. Jeśli chcecie, to minequsim chętnie zobaczy wasze prace. A dzisiaj chciałbym wam zaprezentować moją pracę i tobie minequsim też. Tak. To jest oto ten łosiek. O, tak wygląda oto ten łosiek. Nie pokażę wam, jak on wyglądał w oryginale. Patrzcie sobie na kanale minequsim'a. Tak wygląda ten łosiek. Oj, przepraszam, mam błąd, bo widzę tego nie nawet. Bo ja zazwyczaj kolory mylę. O. Tak to mniej więcej wygląda. Jeśli wam się podoba, dawajcie łapki w górę. Jeśli wam się nie podoba, dawajcie łapki w dół. Żeby nie było, że ta rzeźba jest jakaś mała, tutaj macie wymiary. 20 cm na 17 na 30, nawet 32 chyba. No, mało ważne. Nie lubię liczyć klatek. A więc minequsim, to jest rzeźba specjalnie dla ciebie. Ale sekundę, poczekajcie sekundkę. No właśnie. Teraz właśnie zrobiłem sobie kopię zapasową mapy. Mam tą kopię. Jeśli minequsim będziesz prosił, ja ci ją mogę przesłać. Nie wiem, przez GG, przez Skype'a, przez co wolisz. I teraz. No, żartowałem, nie będę tego palił. Więc minequsim, to wygląda tak. I jeśli ci się podoba, to mam nadzieję, że uznasz tą maskotkę do swojego konkursu. I do zobaczenia.